Po spotkaniach Donalda Trumpa z Putinem, a potem z Wołodymyrem Zełenskim i liderami z Europy trwały spekulacje, że następne będzie spotkanie prezydentów Ukrainy i Rosji.
Jest tylko jeden mały szkopuł. Putin nigdy nie uważał Zełenskiego za równoprawnego partnera, partnera do rozmów. Ba, nie uznaje nawet faktu, że jest legalnym prezydentem i nie uznaje suwerenności Ukrainy.
Rosja zrywa negocjacje. Kreml wystąpił przeciwko obecności zagranicznych wojsk na Ukrainie i gwarancji bezpieczeństwa ze strony Europy, która zobowiązuje się chronić poszkodowaną Ukrainę w przyszłości.
Делать это должны Я еще раз хочу подчеркнуть.
Ale chcę jeszcze raz podkreślić, że chodzi o ochronę Ukrainy, która wyznaje neonazistowskie wartości, rażąco narusza prawa mniejszości narodowych, próbuje ustawowo zlikwidować język rosyjski we wszystkich sferach życia i zakazuje działalności kanonicznej Cerkwi prawosławnej.
Украину, которая исповедует неонацистские ценности, которая грубейшим образом нарушает права национальных меньшинств, которая законодательно пытается истребить русский язык во всех сферах.
Kreml nie rezygnuje z pokojowego porozumienia, ale stawia ultimatum i ponownie mówi o nieuznawaniu Wołodymyra Zełenskiego za legalnego prezydenta.
Когда дело дойдет до подписания будущих договоренностей, то будет решен вопрос о легитимности персоны, которая будет подписывать эти договоренности с украинской стороны.
Mam nadzieję, że kiedy dojdzie do podpisania przyszłych porozumień, zostanie rozstrzygnięta kwestia legitymizacji osoby, która będzie podpisywać te porozumienia ze strony ukraińskiej.
To samo dwa miesiące temu powiedział osobiście Putin.
Jeśli państwo ukraińskie ufa komuś w prowadzeniu negocjacji, to niech to będzie Zełenski. Nie o to chodzi. Chodzi o to, kto podpisze dokument.
Документ. Нам все равно, кто ведет переговоры, даже если это действующий глава режима.
Nie ma dla nas znaczenia, kto prowadzi negocjacje, nawet jeśli jest to obecny przywódca reżimu.
Я даже готов встречаться.
Niecały tydzień po szczycie na Alasce i spotkaniu w Waszyngtonie Rosja daje do zrozumienia, że nie uznaje Ukrainy za niepodległe państwo. Z okazji Dnia Niepodległości Ukrainy oficjalna przedstawicielka Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji Maria Zacharowa opublikowała na stronie internetowej resortu list. Oto jego fragment. Wychodzimy z założenia, że o prawdziwej niepodległości Ukrainy będzie można mówić, gdy w Kijowie powrócą do źródeł własnej państwowości. Zaprzestaną neonazistowskiej polityki eksterminacji wszystkiego, co rosyjskie oraz haniebnej dyskryminacji ukraińskiej cerkwi prawosławnej, która karmi miliony Ukraińców. Rosja próbuje narzucić Ukrainie swoje warunki. Żądanie oddania okupowanego Krymu, obwodów Ługańskiego i Donieckiego w całości jest w Kremlu uważane za ustępstwo, pisze Reuters. Rosja nie rezygnuje z pozostałych warunków i przypomina o memorandum stambulskim. W tym dokumencie jednym z żądań wobec Ukrainy była zmiana prezydenta.
Michale, no więc e, Putin nie uznaje Zełenskiego, ale żeby doszło do jakiegoś porozumienia, no mają się spotkać, tak? Czy według ciebie w ogóle kiedykolwiek Putin spotka się z Zełenskim i co ma się wydarzyć, żeby oni się spotkali?
No w tej chwili jest trudno mi sobie takie spotkanie wyobrazić, stąd też już po spotkaniu na Alasce pojawiły się różne koncepcje, właściwie po tym spotkaniu w Waszyngtonie tym bardziej, że to może być spotkanie w formacie trójstronnym Trump, Putin, Zełenski albo Putin, Zełenski. I wyraźnie strona rosyjska, jakby suflując trochę administracji amerykańskiej, dążyła do tego, żeby to był jednak ten format Putin z Zełenskim, dobrze wiedząc, że do tego spotkania na, na razie nie może dojść. No jak, jak słyszeliśmy w materiale, Rosja konsekwentnie bardzo od samego początku odmawia legitymizacji Zełenskiemu, powołując się przy tym rzecz jasna chociażby na fakt, że nie odbyły się te terminowe wybory w terminie konstytucyjnym na Ukrainie, co jest prawdą, ale to jest spowodowane stanem wojny i zgodne de facto z konstytucją ukraińską. Natomiast to, ta postawa rosyjska tak naprawdę stawia Moskwę trochę w roli, a nawet bardzo w roli gwaranta porządku prawnego, porządku konstytucyjnego na Ukrainie, na kogoś, stronę, która może dyktować Ukrainie, co jest zgodne z jej konstytucją, co jest zgodne z jej prawem i w zasadzie ustalać zasady gry, politycznej gry wewnątrz Ukrainy. Do tego Rosja dąży, to o to Rosji chodzi i dlatego też Putin nie może spotkać się z Zełenskim, bo uściskając mu rękę, tak naprawdę uznałby prawowitość władzy Zełenskiego.
Tak, no ja mam wrażenie, że na Kremlu uznają wojnę przeciwko Ukrainie e, jako coś w rodzaju pacyfikacji zbuntowanej republiki na zasadzie Czeczenii, Iczkerii, tak? No może trochę inny status ma, to jest jakiś taki błąd historyczny, że Ukraina, Białoruś i inne państwa są niepodległe, no i trzeba przywrócić stan, który był przed tym. Jakim kosztem? Widzimy jakim, tak? Mordowaniem, zniszczeniami, tak? Z czego w ogóle według ciebie wynika takie podejście, że Rosja i obecna Rosja nie uznaje e, ani Zełenskiego jako głowy państwa, ani Ukrainy jako e, w pełni suwerennego państwa, które ma prawo w ogóle być państwem?
Znaczy, mówiąc, odpowiadając na to pytanie bardzo skrótowo, to można powiedzieć, że na koniec zawsze chodzi o kontrolę, o to, żeby kontrolować y, sąsiada w tym wypadku. Rosja za pomocą kontroli nad Ukrainą chce, i to jest marzenie Putina, to jest głęboko osadzone nie tylko w głowie samego Putina, ale całej obecnej elity rosyjskiej. Oni oczywiście to uzasadniają różnymi przesłankami pragmatycznymi, to znaczy uważają, że potrzebna jest im kontrola nad sąsiadami, nad byłymi republikami radzieckimi, ale też w dalszej kolejności nad, powiedzmy, byłymi państwami satelickimi Związku Radzieckiego, po to, żeby rosyjska gospodarka dobrze funkcjonowała. No bo jeżeli to się rozbierze na czynniki pierwsze, to okazuje się, że Rosji tak naprawdę zależy na pewnego rodzaju kontroli po to, żeby wyzyskiwać, po to, żeby żyć w pewnym sensie Mówiąc brzydko, pasożytować na y, sąsiadach, których, których obejmuje swoją kontrolą. O to tutaj na koniec chodzi Rosji. Natomiast od samego początku Putin stawiał takie maksymalistyczne warunki. Jeżeli dobrze się przyjrzymy temu, co teraz mówi Ławrow, czy też to, co płynie w ogóle z Moskwy, jeśli chodzi już, już po tych pierwszych rozmowach z Trumpem, to w zasadzie są te same warunki, które stawiał Putin rozpoczynając, idąc na wojnę przeciwko Ukrainie. Więc nie wiem, skąd to zdziwienie tak naprawdę, nie wiem też, skąd te nadzieje, że to się szybko może zakończyć, ponieważ Putin jest skłonny do jakiegoś kompromisu. Otóż nie. Putin chce wymusić kompromis na stronie ukraińskiej, na, na Zachodzie, a sam nie jest skłonny do żadnego kompromisu względem swoich pierwotnych e, oczekiwań wobec Ukrainy.
No właśnie, kompromis czy, yy, czy kapitulacja, tak? Bo kompromis oznacza, że i Rosja zgodziłaby się na pewne ustępstwa. A tu zwróć uwagę, pojawiły się takie, jakby nieoficjalnie wiemy, że pojawiły się e, punkty w tych wymaganiach, które wcześniej no, nie za bardzo akcentowano. Chodzi o język rosyjski, on się przywijał, tak, prawa mniejszości czy tam rosyjskojęzycznych mieszkańców. Natomiast kwestia cerkwi prawosławnej. Dlaczego dla Rosji tak ważna jest ta rola rosyjskiej cerkwi prawosławnej w Ukrainie?
No zarówno język, jak i cerkiew to są sprawy bardzo, bardzo fundamentalne dla, dla Rosji, dlatego że za ich pomocą, jeżeli udałoby się przeforsować te warunki, jeżeli Kijów w jakikolwiek sposób by tutaj ustąpił pod, pod presją rosyjską, pod presją, naciskami Trumpa, który nie rozumie kompletnie tych spraw, no to tak naprawdę Rosja postawiłaby się w roli takiego gwaranta spraw mniejszości, które ona, Rosja, uznaje za mniejszość rosyjską, tak? Bo, bo w większości to są w tej chwili Ros- Ukraińcy rosyjskojęzyczni, którzy zwłaszcza teraz po trzech latach wojny absolutnie nie utożsamiają się z państwem rosyjskim. Ale Rosja rości sobie prawo do tego, żeby właśnie gwarantować im bezpieczeństwo i teraz, gdyby takie porozumienie było zawarte, to w przyszłości, myślę, że bardziej niedalekiej niż dalekiej, Rosja za każdym razem grzmiałaby, kiedy jej zdaniem naruszane były prawa cerkwi prawosławnej ukraińskiej, patriarchatu Ukrai- tego, który jest, i, i, i języka rosyjskiego.
Tak, tak, tak.
I to byłaby, byłby pretekst do każdorazowej ingerencji w wewnętrzne sprawy ukraińskie. Bardzo niebezpieczna, bardzo niebezpieczny obszar tak naprawdę, który może wyniknąć z tych negocjacji.